Siemano widzu, dziś dla ciebie kolejny monster, kolejny z rzędu, kolejna nowość. Zobaczmy, co będziemy pić. I tutaj od razu wam na wstępie pokażę cenę. Jestem w ogóle mega zadowolony, że będę pił kolejnego monstera z rzędu i jest on nowy. To mnie taka radość rozpiera od środka, popierdolone, co by nie mówić, bo długo na nie czekałem, żeby je wypić. Tu macie cenę, gdzieś wam wstawię, wiadomo, klasycznie. No i jak już cenę znacie, wiecie co pijemy, bo widzicie. Przejdźmy do ceny wyglądu, czyli do tego, co najbardziej chyba mnie interesuje, poza smakiem. A jeżeli chodzi o wygląd, no to kurwa, no ludzie, kolejna puszka z rzędu, która wygląda naprawdę niesamowicie dobrze. Oczywiście przebitki będziecie widzieć jej, bo tutaj tak jak wam pokazuję dookoła, no to to nie oddaje, a na przebitkach mam nadzieję, że wam bardziej zwróci. I na fotkach na Instagramie, które też będą, wiadomo, będę je wstawiał i będą widnieć tam. No jak dla mnie niesamowicie dobrze puszka wygląda. Klasycznie opis, klasycznie wam go wstawię, przetłumaczę go, żebyście też wiedzieli co i jak. No ja jestem naprawdę mile zaskoczony tym energetykiem, jak on wygląda. W ogóle on ma lepszą grafikę niż tutaj Hawaja, którą mam, niż tutaj Guawa, którą mam. No widzicie guawę i spójrzcie na to, te kolorki, to wszystko, no mnie ten Viking niemiłosiernie, e, co by nie mówić, kupuje do siebie, ale on jest juicy, więc on może i dlatego ma taką różniącą się bardzo grafikę, a Ultra mają taką trochę bardziej casual, tak mniej się na niej dzieje, chuj wie, nie wiem jak to nazwać. Nie zmienia znaczenia, że puszka wygląda bardzo dobrze i mnie osobiście satysfakcjonuje ten wygląd. Dalej trzymamy wygląd w Monsterach dziesięć na dziesięć, kupuję to jak najbardziej. A jeżeli chodzi o smak, przekonajmy się, jak on będzie smakował, czy urzeknie nas w ogóle, jak poprzednicy. Może guawa trochę mniej, ale Hawaja bardzo ładnie wyniosła Monstera na wyżyny smakowe moim zdaniem. Zobaczmy, czy Viking Berry wyniesie mnie również. Dobra, już coś wiem. I jak dla mnie, no tak szczerze, tak naprawdę, zajebisty smak, jeżeli chodzi o to. Niezastąpiony Viking Berry chyba ze wszystkich takich mieszaninek, a takie mieszaninki malin wychodziły. Piłem różne smaki, tutaj wam wstawię, to tutaj jeżeli chodzi o te wszystkie porównania, to Viking Berry gniecie i to bardzo ładnie gniecie.
No mnie urzeka niemiłosiernie, co by nie mówić. To jest w ogóle smak tutaj, to jest wymieszanie jagód, jakiejś czarnej porzeczki, wiśni yy, i w ogóle wszystko w tą stronę. Taki miszmasz, co by nie mówić, ale no tutaj jest to bardzo fajnie zrobione. Mi smakuje osobiście. Tutaj jak guawa obniżyła trochę poziom, tak tutaj znowu wracamy do ocenki naprawdę wysokiej, bo urzeka mnie ten smak. Czuję faktycznie na pewno wiśnie, tą czarną porzeczkę, to jest bardzo fajnie wyczuwalne. Eee, czy czuję jeszcze jakieś takie dodatkowe? Nie wiem. Tak naprawdę ciężko mi stwierdzić, jaki jest dokładny smak tego Monstera, tego Juicy Monstera tak naprawdę. No, jak dla mnie jagody na pewno czuć, to, na, to jestem pewny, tą wiśnię też tutaj, porzeczkę, ja to wyczuwam osobiście. Nie ma nic złego w tym smaku, nic mnie nie odrzuca, nic negatywnego. Ja wiem, że może to są takie szybkie te ocenki, że one są pobieżne, że nic o niczym nie mówię sensownym. Ale tak naprawdę do tego, co mam się przypieprzyć, to powiem głównie, niż do tego, do czego się nie mam przypieprzyć. No tutaj nie mam nic, do czego mógłbym zrobić aluzję i przez co ten film miałby trwać dłużej po prostu. Więc w tym wypadku będzie to krótki, klasycznie film i no co, smak dziesięć na dziesięć. Mnie nic nie wkurza, z wyglądu jest zajebisty. Jeżeli chodzi o wygląd, to w ogóle topka monsterowa, bo chyba nic nie było aż tak ujętego ładnie kolorami i tak graficznie przyjemnego dla oka. Jeżeli chodzi o smak, no to po prostu Juicy wszystkie inne wypierdala na y, wszystkie kolejne miejsca, drugie, trzecie, czwarte, bo on zajmuje pierwsze jak najbardziej moim zdaniem. Jeżeli miałbym jakieś <laughs> aluzje do niego, coś by mi wadziło w tym smaku, to bym to po prostu od razu powiedział, zniżył z oceny i tyle. A tutaj nic takiego nie mam. Więc kupuję go jak najbardziej, dla mnie zajebisty i mam nadzieję, że dwaj bracia, którzy tam z tyłu stoją, zaraz wam pokażę. Tutaj te dwa monsterki, o, triple shoty, że też mnie tak urzekną zajebiście smakiem. Wiem, że one to w ogóle inny świat, bo one ala kawowe i w ten deseń, więc zobaczymy, co z tego będzie. Całe tło, które mamy i tak z tyłu, to będzie na adwent, więc muszę to zdążyć nagrać i wypić. To będzie wyzwanie. Ale zobaczymy, może się uda, może nie. Okaże się w grudniu. A bardziej, tak jak u was kolejny dzień oglądacie, to w kolejne dni adwentowe. O! Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemano.